Witam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w środę 27 maja obchodziliśmy Dzień Samorządu Terytorialnego. W związku z tym świętem pragnę wszystkim samorządowcom, a szczególnie samorządowcom naszej gminy, czyli panu burmistrzowi Leszkowi Leszce, pani Halinie Białą, pani sekretarz, pani skarbnik, pani Barbarze Hołuj, panu przewodniczącemu Rady Miejskiej Wiesławowi Wypychowi, wszystkim radnym oraz wszystkim pracownikom urzędu i ludziom związanych z urzędem złożyć jak najserdeczniejsze życzenia z okazji tego święta. Tego, żeby w swojej działalności trwali, żeby podejmowali mądre decyzje, żeby wspierali naszą społeczność lokalną, żeby przyczyniali się do jej rozwoju. Wszystkiego najlepszego, Szanowni Państwo. Z całego serca życzę ja i moi pracownicy. Dziękuję bardzo.